Byli bardzo mocno w sobie zakochani, mieli te same myśli, co pozytywnie pojebani. Patrzyli sobie w oczy, wiedzieli, że to jest to, lecz ich miłość zabiło całe pierdolone zło. Pewnego razu dziewczyna weszła do domu, była cała zapłakana, nie mówiła nic nikomu, była zamknięta w sobie. Chłopak to zauważył, nie wiedział, co się stało, swą miłością ją obdarzył. Chciał, żeby dziewczyna czuła się przy nim bezpiecznie. Powiedziała odejdź, zrobiło się niezręcznie. Nie wiedział, co zrobić, więc poszedł do pokoju. Posiedział sobie trochę, lecz nie podał się w boju. Poszedł do niej, wiedział, że się nie odkocha. Chciał bardzo pokazać, jak mocno ją kocha. Spojrzeli sobie w oczy, dziewczyna mówi nie. Chłopak jej przerwał, powiedział kocham cię. Słowo kocham cię musi być prawdziwe. Gdy nie będzie szczere, będzie bardzo dokuczliwe. Więc jak się nie zakochasz, nie rób nadziei, bo może być za późno i nic już się nie zmieni. Słowo kocham cię musi być prawdziwe. Gdy nie będzie szczere, będzie bardzo dokuczliwe. Więc jak się nie zakochasz, nie rób nadziei, bo może być za późno i nic już się nie zmieni. Budzili się razem, chciał, żeby pogadać. Dziewczyna przy stole nie chciała z nim siadać. Nie wiedział, o co chodzi, myślał, że coś zrobił źle. Pomyślał sobie w głowie, łatwo się nie poda, nie, nie, nie. Poszedł do niej, ona siedzi w łazience. Otworzył jej drzwi, złapali się za ręce. Chłopak powiedział jej, o co chodzi, co się stało. Powiedziała nic takiego, co się w środku przygnębiało. Wziął jej telefon, czytał wszystkie wiadomości. Nagle upadł na kolana, podłoga zgrzyta jak kości. Poleciały krople łez, to się tak szybko skończyło. Dziewczyna go ujrzała i jest mu to się zrobiło. Podał jej telefon, przeczytał, właśnie to się stało. Na zawsze straciła go. Wyszedł szybko z domu pomyśleć o tym wszystkim. Myślał, że jest jej naprawdę bliski. Słowo kocham cię musi być prawdziwe. Gdy nie będzie szczere, będzie bardzo dokuczliwe. Więc jak się nie zakochasz, nie rób nadziei, bo może być za późno i nic już się nie zmieni. Słowo kocham cię musi być prawdziwe. Gdy nie będzie szczere, będzie bardzo dokuczliwe. Więc jak się nie zakochasz, nie rób nadziei, bo może być za późno i nic już się nie zmieni. Wiedział, że to koniec, przed oczami miał rozmowę, myślał tylko o tym, zawracał sobie głowę. Dziewczyna podbiegła do niego, łatwo się nie poddała. Poczuła właśnie to, że tylko jego pokochała. Szarpali się na ulicy, nie chciała w ogóle odejść. Chłopak zapłakany nie chciał do niej podejść. Nagle słychać pisk, Chłopak się odwraca, dziewczyna leży na ulicy, znowu smutek mu powraca. Śmierć na miejscu, nie ma żadnego ratunku. To wszystko się stało przy pobliskim posterunku. Załamany na pogrzebie łzy ciekną na grób. Zakochany już na zawsze od kołyski aż po grób.